Wielkie, wielkie poślizgi. Pierwsze okrążenie dla Hołowczyca, który w tej chwili jest już na nawrocie. Tymczasem Michał Bębenek ewidentnie jakiś kłopot techniczny. Zdaje się, że sądząc po tych dźwiękach, które wydaje jego auto, to jest jakiś kłopot z turbosprężarką. Turbosprężarka powinna zupełnie inaczej grać na dohamowaniach. Podtrzymanie turbo, to co te strzały, które słyszymy przed zakrętami, powinny być znacznie głośniejsze. Tymczasem Michał Bębenek jedzie na światłach awaryjnych. Oznacza to, że najprawdopodobniej rzeczywiście któryś z układów jego samochodu nie wytrzymał napięcia, nie wytrzymał tych emocji, które nam towarzyszą i Michał Bębenek musi teraz w takim razie grać fair play, musi dojechać, a Krzysztof Hołowczyc coraz bardziej się rozpędza, coraz większe są te poślizgi, coraz więcej dymu idzie mu spod kół, kiedy pokonuje kolejne zakręty. I on chyba jeszcze nie wie, ponieważ widoczność do tyłu w takim samochodzie dakorowym jest dość ograniczona, więc Krzysztof chyba jeszcze nie wie, że Michał Bębenek jadący za nim ma jakiś kłopot z samochodem, że jego auto nie ma właściwej mocy, że nie rozwija pełnego momentu obrotowego, więc Krzysztof idzie cały czas na całość. I niestety tak chyba właśnie jest, że Michał Bębenek będzie jechać już do końca niesprawnym samochodem, ale to jest właśnie sport. Tak właśnie się dzieje. Jeżeli auto odmawia posłuszeństwa, trzeba jechać dalej, ponieważ tylko ten, kto zjedzie podczas wyścigu i rzuci ten ręcznik na środek ringu, jakim jest tor wyścigowy, tylko ten może powiedzieć o sobie, że rzeczywiście nic nie wygrał. Tutaj wygrywają oczywiście wszyscy ci, którzy ukończą, ale przede wszystkim zdaje się, że można być już pewnym. Krzysztof Hołowczyc, który zaczyna sobie poczynać już w tej chwili wyjątkowo odważnie, przejeżdżając przez każdy zakręt poślizgiem, co wcale nie jest takie łatwe w jego samochodzie wyposażonym w opony raczej niedostosowane do jazdy po asfaltowej nawierzchni. Krzysztof rozpoczyna w tej chwili ostatnie swoje okrążenie i wszystko wskazuje na to, że będziemy świadkami dublowania. Wszystko wskazuje na to, że Krzysztof y, będzie mieć to zwycięstwo podwójnie satysfakcjonujące. Będzie to i ciastko, i krem na tym ciastku, ponieważ y, zdublowanie zawodnika jadącego w parze przynosi olbrzymią satysfakcję. Zobaczmy, czy uda się dojechać do Michała Bębenka przed przekroczeniem linii mety. Przed Krzysztofem jeszcze tylko dwa zakręty. Michał Bębenek podróżuje w tej chwili ulicą Moliera i zdaje się, że gdzieś na centymetry, ostatnie centymetry przed metą. Nie, nie uda się zdublować Michała Bębenka Krzysztofowi Hołowczycowi, który przewagą tysiąca stu trzydziestu metrów pokonuje Michała Bębenka i zostaje Verva Street Racing Championem dwa tysiące jedenastej edycji Verva.